Musimy zacząć odbudowywać nasze ekosystemy oraz zadbać o konkurencyjność naszych rybaków, mówiono w Gdyni, gdzie odbyło się wyjazdowe posiedzenie Sejmowej Komisji Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej. Jak podkreślają politycy, trzeba jak najszybciej podjąć działania dotyczące zmian wspólnej polityki rybołówstwa i dalszej ochrony Morza Bałtyckiego.
Przez wiele lat podstawą rybołówstwa na Bałtyku były połowy dorsza. Na początku lat osiemdziesiątych polscy rybacy wyciągali z sieci ponad sto dwadzieścia tysięcy ton tej ryby rocznie. Niestety zbyt intensywne połowy w połączeniu ze zmianami klimatycznymi doprowadziły do zapaści gatunku. W celu odbudowy populacji dorsza w dwa tysiące dwudziestym roku Rada Unii Europejskiej wprowadziła całkowity zakaz połowu na wybranych akwenach. Jednak, jak mówią pomorscy politycy, przyjęty plan nie przynosi oczekiwanych skutków.
To nie jest problem właśnie działalność małych i średnich łodzi na, na Bałtyku. Problemem są paszowce, problemem są te ogromne trałowce, które po prostu pozostawiają po sobie pustynię. Więc tutaj może trzeba by wrócić do konwencji gdańskiej, która była ustanowiona już w latach siedemdziesiątych, która ograniczała wielkość silników, które mogły być wykorzystywane na, na, morza, na, na Morzu Bałtyckim.
Tutaj są poważne problemy i z Rosjanami, którzy łowią nie przestrzegając żadnych reguł ekologicznych, nawet w czasie tarłu dorsza. Po prostu robią, bo mogą, bo nie ma nad tym żadnej kontroli, nie ma instytucji nawet jakiejś międzynarodowej, która mogłaby ich zmusić do działania jakiegoś zgodnego z dobrym obyczajem.
Podczas wyjazdowego posiedzenia Sejmowej Komisji Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej jej członkowie wraz z zaproszonymi ekspertami rozmawiali również o stanie środowiska wód Zatoki Puckiej. Kilka lat temu rybacy alarmowali o złej kondycji ryb wyławianych z zatoki.
Jeżeli chodzi o poziomy zanieczyszczeń, to one były w tych wszystkich badanych matrycach zbliżone jak na innych obszarach Bałtyku. To nie znaczy, że ich stan jest, że stan środowiska pod ich względem jest dobry, ale chodzi o to, że w, w Zatoce Puckiej nie odbiega to od innych rejonów Bałtyku. Natomiast poziomy tych zanieczyszczeń w rybach jednocześnie są niższe niż limity w żywności, czyli oznacza to, że ryby łowione na zatoce nie stanowią zagrożenia dla konsumentów.
W trakcie posiedzenia komisji rozmawiano także na temat rybactwa małoskalowego jako dziedzictwa kulturowego rejonu Północnych Kaszub oraz o współczesnych wyzwaniach w transporcie morskim.
Kaszubi jako rybacy są naprawdę dumnymi przedstawicielami tego zawodu, chcą łapać te ryby, chcą normalnie funkcjonować. To jest naprawdę nasza tradycja, trzeba ją kultywować, pilnować i dbać o to, żeby ona naprawdę była przekazywana z pokolenia na pokolenie.
Przechodzimy z, z żeglugi tradycyjnej do żeglugi autonomicznej. To jest proces niełatwy.
Zrobić oczywiście statek autonomiczny to nie jest problem technologiczny, ale zro-, zrobić żeglugę autonomiczną to jest problem przede wszystkim organizacyjny, prawny. No i nad tym pracują grupy robocze, w której nasi pra-, pracownicy uczestniczą.
Podczas trwającej polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej zainicjowana została dyskusja na temat konkurencyjności unijnego rybołówstwa. W czerwcu podczas szczytu w Brukseli przedstawiciele polskiego rządu mają zaprezentować swoje stanowisko w sprawie przyszłości wspólnej polityki rybołówstwa w Europie.